Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, Green Eco Poland. Witamy serdecznie kolejny raz w plantacji ogórka gruntowego. Dzisiaj krótko. Bardzo dobrze ogórki przyrastają. Widać, cały czas pojawiają się nowe owoce. Jest to odmiana partenokarpna, więc tutaj nie wymagane jest zapylenie. Problem z mączniakiem rzekomym na ten czas został opanowany. Natomiast pojawiają się takie liście, które mogą świadczyć, że jest to początek infekcji kanciastą plamistością liści ogórka. Chorobę powodują bakterie z grupy Pseudomonas. Warunki pogodowe obecnie, wysoka temperatura, duża wilgotność, warunki pogodowe w przedziale temperaturowym 25, 27 do 30 stopni są idealne dla rozwoju tego patogena, który potrafi w bardzo krótkim czasie zlikwidować dobrą kondycję ogórków na plantacjach. W tym czasie zalecamy dla odmian i partenokarpnych, i odmian, które wymagają zapylenia z przewagą kwiatów żeńskich, zalecamy zastosowanie produktu FERTICUS ZEO. Dla przypomnienia, dawki od 300 do 400 gram na 100 litrów wody. Pamiętajmy, żeby zabieg wykonywać w godzinach wieczornych, a nawet nocnych. Natomiast jeżeli nie chcemy stosować rozwiązania połączonego ozeolit z siarczanem miedzi, czyli produkt FERTICUS ZEO, możemy zastanowić się i przemyśleć zastosowanie nowych rozwiązań bakteryjnych i mówię tutaj o produkcie FUS OFF A, FUS OFF B w połączeniu z PERIALLem i do tego, żeby te rozwiązania bakteryjne, żeby dobrze zadziałały, należy bakterie FUS OFF A, FUS OFF B plus PERIALL połączyć z produktem HUMI Brown Gold celem wcześniejszego namnożenia tych bakterii na jakieś 2-3 godziny przed planowanym zabiegiem. Dodanie bakterii do Humi Browna Golda powoduje namnożenie, zwiększenie liczebności bakterii, co też wiąże się z tym, że później możemy je lepiej wykorzystać w walce z problemami, jakie mogą się pojawić w najbliższym czasie na plantacjach. Pamiętajmy, kanciasta plamistość liści ogórka może szybko postępować, bo to są pierwsze objawy, natomiast jeżeli zaniedbamy, nawet przy opadach deszczu może roznosić się bardzo, bardzo szybko na plantacjach. Czyli pamiętajmy, do wyboru albo rozwiązania w oparciu o miedź, czyli połączenie zeolitu z siarczanem miedzi, produkt FERTICUS ZEO, dawkowanie 0,4 kg na 100 litrów wody, bądź rozwiązania bakteryjne FUS OFF A, FUS OFF B plus PERIALL i to wszystko we wcześniejszym przygotowaniu w produkcie HUMI Brown Gold. Na dzisiaj wszystko. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia kolejnym razem na plantacji ogórka gruntowego. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.